Bądź jaskiniowcem, takim z krwi i kości. Mieszkaj w jaskini, nazwij ją Unga Bunga Hyc. Napierdalaj z ziomeczkami jakieś wielkie jaszczurki, żeby było jedzonko. Biegaj w gaciach zrobionych z torby mamuta. Niezły swag. Jesteś najbogatszym i najbardziej popularnym małpoludem w całej okolicy. Pewnego razu przychodzi do ciebie samica i mówi: ja mieć szczenie, ty wychować szczenie, unga kurwa bunga. Nie za bardzo cię to przekonało, ale samica dodała na końcu stanowcze, lecz czułe: ja prosić. Zgodziłeś się wychować szczenie małpoludów. Na tak zajebistego samca alfa jak ty. Pierwszego dnia pokazujesz szczenięciu, jak zrobić sobie pałkę do napierdalania jaszczurek. Poszło mu świetnie. Drugiego dnia kazałeś szczenięciu wsadzić sobie tą pałkę w dupę, bo tym to można tylko niewiele większe od niego stwory zabijać, a z takich to mięsa mało, więc chujowo. Czwartego dnia pokazujesz mu, jak zrobić kamienny toporek. Szczeniak zrobił toporek i poszliście ujebać jakiegoś jaszczurka. Pod koniec polowań skończyliście z dwoma zabitymi dinozaurami i jedną torbą mamuta. Piątego, już ostatniego dnia szkolenia pokazałeś mu, jak zrobić garnitur na dolne części ciała z wora wcześniej wspomnianego mamuta. Myślisz sobie, jebany, taki młody, a już wygląda jak przywódca. Od tego momentu razem kopulujecie z samicami z pobliskich jaskiń i napierdalacie się regularnie z mamutami. Bądź dumnym jaskiniowcem.